Rozdział trzynasty. Cel osobistych świadectw. Drodzy bracia i siostry, znowu mi się objawił nasz Pan dwunastego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku. Kiedy przemawiałam w Domu Bożym w Battle Creek do braci w stanie Michigan, stąpił na mnie Duch Boży i w tym momencie byłam w stanie widzenia. Trwało to długo, już miałam rozpoczętą pracę pisania piątego domu Darów Ducha, ale przez to, że otrzymałam świadectwa o charakterze praktycznego zastosowania, które powinny natychmiast do was dotrzeć, postanowiłam więc przygotować tę małą broszurkę. W ostatnim widzeniu pokazano mi to, co w pełni usprawiedliwia moją decyzję w opublikowaniu świadectw dla osób pojedynczych. Gdy Bóg wybiera poszczególnych ludzi, pokazuje im błędy. Inni, którzy nie byli przedstawieni w widzeniu, wydają się być sprawiedliwymi albo prawie takimi. Jeśli się ktoś piętnuje za szczególne zło, to inni bracia i siostry powinni dokładnie sprawdzić siebie, aby zobaczyć, w czym byli omylni i czy nie popełnili tego samego grzechu. Powinni posiadać ducha pokory, wyznając swe grzechy. Jeżeli inni myślą, że są w porządku, to nie jest to dowodem, że takimi są. Bóg patrzy na serca, w ten sposób bada duszę. Ganiąc zło jednego człowieka, Pan zamierza poprawić innych, którzy tkwią w podobnych grzechach. Lecz jeśli nie dopuszczą tego do siebie i nie nawrócą się, chełpiąc się tym, że Bóg nie zwraca uwagi na ich grzechy, ponieważ nie są wyszczególnieni osobiście w pisanym poselstwie, oszukują swoje dusze i zostaną zaciągnięci do ciemności duchowych i pozostaną na swojej drodze, idąc za wyobraźnią swych serc. Wielu niewłaściwie postępuje z własnymi duszami i są bardzo oszukani odnośnie swego rzeczywistego stanu przed Bogiem. On używa sposobów, które najlepiej odpowiadają jego celowi i dla zbadania, co jest w sercach jego rzekomych naśladowców. Jasno podkreśla błędy niektórych, żeby w ten sposób ostrzec innych, by się strzegli tych samych błędów i unikali ich. Przez samokontrolę mogą stwierdzić, że czynią to samo, co Bóg gani u innych. Jeżeli prawdziwie pragną służyć Bogu i będą się strzec, aby go nie obrazić, nie będą czekali, aż ich grzechy zostaną wytknięte oficjalnie i będą musieli wyznać ze skruchą swe grzechy przed Panem.
Pozostawią to, co zasmuca Boga, wzorując się według światła danego innym. I przeciwnie, jeśli ci, którzy nie byli prawymi, widzą swą winę potępioną u innych, idą dalej, uparcie swoją drogą nieuświęcenia, dlatego, że nie wyszczególniono ich specjalnie w napomnieniu. Tacy narażają swoją duszę na niebezpieczeństwo. Zostaną zaprowadzeni do niewoli szatana.